Ho, witam was wszystkich z tej strony Floxy, a to jest kolejny odcinek ze Spirit of the North. Na starcie chciałbym was zachęcić gorąco do subskrybowania i do lajkowania mojego kanału i dawania jakichś zacnych komentarzy odnośnie tego, co mógłbym nagrać i tak dalej. I bez zbędnego przedłużania, pierdolenia, przechodzimy dalej do odcinka. I teraz trochę wam się przyznam, że niechcący zcheatowałem, bo tu generalnie można było sobie na to... No i no. Generalnie tutaj, o, można sobie na to wejść i skoczyć po prostu tak. I jesteśmy w domu. Stawiam, że nie taki mógł być zamysł, ale och well. A wiem, że muszę to jakoś przekręcić mądrze, żeby to se się ułożyło się dobrze. Moment, tu będą dead people. A tu co będzie? Też dead people. Hello! I otworzyła nam się jakaś wielgachna brama. A tu na górze jak jest? O, się świecą. Okej. Daję, sporo tu rzeczy. Szkoda, że pewnie wszystkich nie przeszukam. Tak, tylko teraz przydałoby się dowiedzieć, gdzie tak konkretnie jest ta rzecz, która się właśnie otworzyła. Okej. Rozumiem. To jednak nie było nasze przeznaczenie, żeby tam wchodzić. Rozumiem. A moim przeznaczeniem jest w końcu nasmarować mój fotel. Jakimś WD-40 go spsikam albo coś. God dang it. I mean, chyba tędy, nie? Czyś nasz lisek przestał tak umierać przy tych czerwonych cuśkach. Wydawało mi się, że ja tam widziałem coś żółtego. Ty, co ty robisz?
To cię skrzywdziło? Spokojnie, zajmę się tym. Uuu, wszystko stąd znika. Mniamniuśnie. Jest jakaś dziwna korupcja. By. No give me. Thank you. O, blisko jest ziomuś. Co cię znowu boli? Dobra, on jest gdzieś tam na górze. Przynajmniej tyle wiem. No tak. O, znowu zaczynam kichać. Chyba. Moment. Przydałby mi się kwiatuszek. Thank you. Hello? Pójdę sobie po te kwiatuszki. Tak na wszelki. Give me. No. Boom i boom. Aż słodziaśnie jest ten liseł. Okej, jednak on się w dalszym ciągu nie czuje najlepiej. Okej, może nie tak. Chcę się dostać do tego ciachodzieja. O, mogę i tak. No dobra. On na pewno jest gdzieś tutaj, nie? Ta, tutaj powinien być. Hello! Masz. Szkoda, że nie mogę oddalić kamerki. A, nic tam nie ma. Oh well, happens. No. Dobra, tu nic nie ma.
Ciekawa dziura. Very, very interesting dziura. Wait, where do I go? Tu jest to przejście, tak, tak, tak. Więc idę tędy? Nie znoszę wody w tej grze. Wszyscy napiszcie w komentarzach na zdrówko dla lisa. Taki jakby dym się z tego, taki dziwny, nie wiem. Wyglądasz, jakbym mógł coś przy tobie zrobić, tak szczerze, nie wiem. Mogę? Nie mogę. Hello. Okej. Okej, tu będzie nie to, tylko będzie to. To już zaczyna robić się akurat proste. Jakby. A tu będą ludzie, którzy dodają. Tu będą ludzie happy. Coś jeszcze jest? Nie. To były wszystkie. A zatem let's go. Bardzo mi się nie podobało to, że... Oj. Co jest z wami? What the hell? Okej. Nie będę ingerować. Podziękuję. Miłego.
Tak se casually obok tego chodzę, a wcześniej to umierałem, jak się tylko zbliżyłem, nie? Lekko. O, hello. Czachodziej? O! Hello! I mean... Why not? O! Dobra, zostawię to tu. I może wykombinuję, co ja mam tu w ogóle zrobić. Bo tak troszkę nie wiem. Powiesz coś? A. To już wiem. Już wiem. Run, boy, run! Run. A, później. Zdążyłem? What? A tam to się zamknęło? Moment, jako duszek w ogóle nie triggeruję tego chyba, nie? A nie ma... No, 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 okej. Yes, of course. A tam są kwiatuski. Okej. Damn. Okej, no może skały nie są takie ładne z bliska, ale wszystko inne jest git. Dobrze, to się dowiem, co ja tu robię, czy nie? Tak w ogóle to trochę tak znikąd ta fabuła troszeczkę, bo jakby ta fabuła jest taka trochę dziwna. Bo I mean, tak no...
No jest se lisek, fajnie, żyje se, biega se. O! Jakieś dziwne świecące się coś, co przypomina mnie, ale jest niebieskie i się świeci. Pójdę za tym, ciekawe co się stanie. Och nie, prawie nie żyję. O, teraz jestem połączony z tym czymś. O, teraz ratuję, nie wiem, świat czy coś. Tak trochę... Aha, nie mogę, bo to jest czerwone. No i co z tego, jak to jest czerwone? Jakby, co ja mam z tym zrobić? Okej. I guess, że przejść mniej więcej jakoś tu. I kminić. Hello. Rozumiem, że to ty jesteś tym wrednym frajerem, który... Aha, ty odpowiadasz tylko za jedno. O, gadęgie, to będzie długie. Gdzie jest reszta? Tu jest jeszcze jeden. Gdzieś tam jest kolejny. Tylko gdzie? O, hello. A nie, tu jest niewidzialna ściana, pewnie żebyśmy nie utknęli, czy coś. O, no, tak. No. Halo? Okej. Nie, ta gra się rządzi własnymi prawami. No klikam tą spację i mi nie klika tej spacji, to jest nie fair. O, hello. Tak, yes, of course. Okej. I się wysunął jakieś płyty czy coś? Okej, to ja sobie usnę na tym. Bum. Udało mi się, zdążyłem.
Okej, jeszcze dwa. I mean, może wezmę sobie stąd kwiaty. Nie wiem, czy tam doskoczę w sumie. Really? No, to zobaczymy sobie, czy bardzo będę rage'ować, czy tylko trochę. Nie no, chyba tylko... Chyba tylko trochę. Okej. Jednak trochę bardzo. Jest. Udało mi się. Teraz... Dobra. Nie no, to nie jest koniec, prawda? Jakby... Nie! <laughs> Dobra. Okej. Oczywiście, że spadłem. Ale nie tym razem. Dobra, tym razem nie spadłem tutaj. Hello. Jeszcze jeden, nie? Dobrze mówię? Tak. I on jest... Wait, co? Serio? To jest tam? Okej, ominąłem go, jestem ślepy. Ale cóż, bywa. Nie wiem, czemu ja to ominąłem. Świetnie. Poczuj potęgę świecącego się lisa! <laughs> Dejan. No. To teraz wszystkie tego. O, i pewnie będzie zejście na dół. I tam pewnie będzie coś w stylu boss fighta. Prawda? Tylko jeden kwiatusek. No dobra. Co? Jak to nie mogę? Jak nie mogę, jak mogę? Co? Halo, give me. O.
Nie ma tu czegoś bliżej? Się mógł naładować faster? Give me. Thank you. O, i czas na ostatni... O, właśnie. Dobra, it is time. Jej, woda idzie w dół. Nie spodziewałem się tego ani trochę. To zupełnie nie było to rzeczywiste. Znaczy wiem, że gra nie chce, żeby to nie było nieoczywiste, ale no kumacie. O. <gasps> Zjeżdżalnia? Jej! Jupi! To tyle? Nie. Gdzie ja teraz lecę? Gdzie ja jestem, excusez-moi? Hello. Nie ma nic lepszego niż driftujący lis. Lamborghini? Czy tam Lamborghini? Nie wiem już, jak to się wymawia z... No, okej. Lamborghini. Lamborghini! Nie. Bema, nie. Cokolwiek Bugatti, nie. Chapter 5. Uuu. A wiecie, co to oznacza? To oznacza koniec tego odcinka. I to oznacza również więcej kontentu dla mnie. Chyba będziemy iść w tamtą stronę, nie? Jakby. No cóż. Będziemy iść, no to wygląda, że tam, ale to już się zrobi w następnym odcinku. Dziękuję wam ślicznie za oglądanie. Jeśli odcineczek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, przypominam, i subika z dzwoneczkiem, żeby oglądać więcej mojej twórczości, która jest tak przecudowna i prześwietna i w ogóle. I piszcie komentarze, co mogę robić i tak dalej. Możecie mnie również chwalić w tych komentarzach. Nie obrażę się. Dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia, do usłyszenia i cześć.